Bo tutaj porozumienie Aldona Sowik, naczelnik G K S.
Naczelnik, proszę się przedstawić w jakim trybie.
Ja tutaj chciałam sprostować, ponieważ w momencie, kiedy podpisywaliśmy porozumienie z deweloperem, działki były miejskie, były miejskie dużo wcześniej, wydzielone pod drogę. Nie przejmowaliśmy żadnych działek od dewelopera, żeby to było jasne.
To jest, to jest nieprawda. Proszę Państwa, przejęliśmy tą, pan burmistrz zdecydował o przejęciu tej, tej nieruchomości na rzecz gminy miasta Bochnia i niestety skierował, ale pani, pani naczelnik, bardzo proszę nie wprowadzać radnych w błąd, proszę przedstawić historię stanu prawnego nieruchomości w takim razie.
No to jest do sprawdzenia akurat.
Mam pytanie. Jeżeli pani podważa to, co jest no, dla nas przynajmniej tutaj, a przynajmniej dla mnie, bo jestem sąsiadem praktycznie z tą nieruchomością, jest dla mnie znane, to proszę przedstawić historię stanu prawnego nieruchomości. Do kogo wcześniej należała ta nieruchomość?
Podpisywaliśmy porozumienie, kiedy działki były miejskie i była wydzielona miejska, miejska droga.
Pytam się, do kogo wcześniej. Pani naczelnik, pytam, pytam się prosto, nie pytam się o to, co państwo podpisywali, tylko pytam się, do kogo należały wcześniej i w którym roku te nieruchomości zostały przekazane na rzecz gminy miasta Bochnia.
No w którym roku to pan przewodniczący dobrze, że, że w tym momencie nie podam, ale działki były miejskie w momencie podpisywania porozumienia.
To proszę sobie, jeżeli pani zabiera głos w dyskusji.
Bo porozumienie było procedowane między innymi przez mój wydział, dlatego tutaj chciałam to sprostować, że nie przejmowaliśmy żadnej drogi, wręcz przeciwnie, deweloper budował ją na własny koszt.
Proszę Państwa, <laughs> oczywiście, że była... Znaczy, deweloper wybudował drogę na własny koszt. To dlaczego mieszkańcy teraz żądają, aby gmina miasto Bochnia zaczęła, realizowała to zadanie, które de facto należało do dewelopera? I proszę przedstawić historię stanu prawnego nieruchomości. Jest pan naczelnik Tomasz Kurz. Bardzo proszę powiedzieć, jaka była historia stanu prawnego nieruchomości. Panie naczelniku. Proszę nie wprowadzać w błąd radnych. Na to nie pozwolę.
Chętnie odpowiem, ale nie wiem, o jakie konkretnie w tym momencie chodzi działki.
Chodzi o działkę prosty, która jest w pobliżu ulicy Staszica, w zasadzie przylega do ulicy Staszica, jest prostopadła do ulicy Staszica, obejmuje odcinek około stu metrów bieżących drogi, która prowadzi bezpośrednio do budowanego osiedla deweloperskiego. To osiedle widzę z, mojej okno, z mojego okna pokoju. Od początku śledzę historię stanu prawnego tej nieruchomości.
No, nie jestem w stanie tak online udzielić tej odpowiedzi.
Proszę w wolnych wnioskach, proszę Państwa, przedstawić. To ja bardzo Pana proszę, aby w wolnych wnioskach Pan przedstawił historię stanu prawnego. Proszę Państwa, to co powiedziała Pani naczelnik, niestety muszę z przykrością powiedzieć, jest nieprawdą. Ta nieruchomość należała do osoby prywatnej. Za zgodą Pana burmistrza Stefana Kolawińskiego została przejęta na rzecz gminy miasta Bochnia. Została uchwała zgłoszona na sesji. W związku z tym w tej chwili jest ona własnością, tak jak powiedział słusznie tutaj przewodniczący Pan Komisji Gospodarki, Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, powiedział prawdę. Jest to, proszę Państwa, własność gminy miasta Bochnia. Zadanie, wykonujemy zadanie, proszę Państwa, za dewelopera. Jasne, żebyście Państwo mieli tę świadomość. Natomiast my, dyskont, my tylko i wyłącznie rozstrzygamy o tym, w jaki sposób przekazać petycję. Przekazujemy tę Według właściwości do pana burmistrza, ponieważ pan burmistrz jest właściwy, aby wydatkować środki finansowe na realizację tego zadania i ja popieram stanowisko na przykład Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, aby te środki zostały przekazane na realizację tego zadania, ponieważ zobowiązaliśmy się, no, jako gmina miasto Bochnia, że to zadanie zostanie zrealizowane. Bardzo proszę, czy ktoś chciałby zabrać